Siemanko, z tej strony Kamyk. Miał być dziś FUT Champions, ale jest nic i nie będzie niczego. I to, co ta firma robi i dlaczego potrzebuje 24 godzin, żeby startować FUT Champions, a nie dała tego rady zrobić do teraz, to po prostu jest czysty żart z graczy i niestety takie są fakty. To jest żart, to jest śmianie się nam w twarz, no ale cóż, nie ma konkurencji dla FIFA, no to trzeba w to grać. Znaczy, nie trzeba w to grać, ale no cóż, Ultimate robi swoje, tylko że no, szkoda gadać. W każdym razie dzisiaj przedstawię Wam mój team na FUT Champions, moje taktyki, moje ustawienia pada oraz moje ustawienia kamery, bo to zawsze o to pytacie i po prostu za każdym razem będę Was odsyłał do tego filmu. Zacznijmy od najważniejszego, czyli składu. Miała być ikona, miałem 800 tysięcy, prawie 900 tysięcy, zastanawiałem się, co zrobić, a wyszło z tego właśnie coś takiego. Są trzy zmiany, wypadł Partey, który jest co prawda na ławce, wypadł Rodrigo i wypadł Llorente, a w ich miejsce wszedł Ben Yedder, Kante oraz Pogba i powiem Wam szczerze, że miałem tutaj przez chwilę Sona, ale zagrałem nim 3-4 mecze i było bardzo, bardzo źle. Mamy Ben Yeddera, jego statystyki no niby są dobre, ale to Squad Battles grałem, więc tutaj nie będę nic mówił. W każdym razie no nadal nie jest to napastnik, który może mi odmienić losy spotkania. Było tak, że wczoraj w pierwszej lidze wpuściłem Depaya w 75 minucie i strzelił mi dwie bramki i uratował mi mecz z 4-3 na 5-4. No w każdym razie szukam tego napastnika. Mamy 100 tysięcy w zapasie, mamy 100 tysięcy w tym Ben Yedderze, zapłaciłem za niego 131 tysięcy, ale nadal no nie mogę znaleźć takiego zawodnika, który po prostu byłby tutaj dobry i wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że muszę sporo tutaj dozbierać, bo wiele osób pisało mi: Kamyk, kup Wernera, Wernerem mi się gra źle, Aubameyang też nie pod mój styl gry. No Ben Yedder po prostu w tych szczegółach atrybutów ma dużą zwinność, dużą równowagę, daliśmy mu oczywiście styl gry myśliwy, więc ten pace jest jeszcze lepszy. Nie stać mnie na jego wersję w informie, no w każdym razie tak naprawdę wiecie, kto tu byłby idealny? Mbappe i tyle, tylko potrzebujemy 1 300 000, więc liczymy na to, że dobrze nam pójdzie w FUT Champions i milion wypadnie nam jakimś cudem z paczek albo sam Mbappe. No w każdym razie tak wygląda ten skład. W grze wygląda to, już Wam pokazuję jak. Jeżeli weźmiemy sobie własną taktykę, którą zresztą zaraz Wam też pokażę, 4-2-3-1 i wejdziemy w formację, to Ben Yedder gra na ataku, a Griezmann gra za nim, Hazard z lewej strony, Adama Traore z prawej. To Adama Traore też w niedalekiej przyszłości chciałbym zmienić na kogoś lepszego. Do tego Kante, Pogba na defensywie, no i Mendy, Varane, Sergio Ramos i Semedo w obronie. No i dobra, od razu mogę Wam pokazać taktykę, jaką używam, jaką będę grał, chociaż jeszcze powiem Wam szczerze, że trochę ją modyfikowałem, ale Jeżeli chodzi o mój styl gry w obronie, jest to zdecydowany pressing na szerokości 5 oraz głębokości 3. Te prostopadłe piłki nie chcę za bardzo, żeby to wpadało, więc cofnąłem tą naszą obronę. No i dlatego wygląda to właśnie w ten sposób. Jeżeli chodzi o atak, to jest zrównoważony 5-5-3-3 i na razie tutaj nic nie zmieniam, aczkolwiek no, będę chciał na pewno tutaj tym manewrować w tym FUT Champions. Zobaczymy, co wyjdzie z tych meczów. Jeżeli chodzi o napad, tutaj o wytyczne, napastnik ma wybiegać za plecy obrońców, to jest jedyna zmiana, jaka u niego jest. U reszty nie mam nic oprócz boki, wsparcie przy wrzutkach w pole karne przy centrach. Tutaj zmieniłem, żeby wchodzili w pole karne przy centrach. Myślę, że to może się przydać, zwłaszcza że te centry też w tej FIFA z R1 są bardzo, bardzo dobre. Dwóch defensywnych pomocników, tutaj mamy Kante i Pogbę. No i jak widzicie, u Kante jest to zostawaj z tyłu, agresywne przechwyty oraz krycie środka, a u Pogby jest to krycie środka oraz agresywne przechwyty, jeżeli chodzi o zmianę. Nie przecinaj linii podań, nie krycie indywidualne, ze względu na to, że ci zawodnicy i tak to my nimi sterujemy w głównej mierze, jeżeli chodzi o defensywę. Grałem wczoraj sporo meczów w pierwszej lidze, trafiałem na, wyobraźcie sobie, że na 6 spotkań tak naprawdę trafiłem na ludzi na moim poziomie albo wyższym poziomie ode mnie, którzy grali naprawdę lepiej ode mnie w FIFA, gdzie 6 spotkań z rzędu, żebym ja mówił, że ktoś gra lepiej ode mnie w FIFA, to się po prostu nie zdarzało, ale w tej pierwszej lidze wczoraj był kosmos poziom. No i naprawdę ciężko się grało, chociaż w defensywie radziłem sobie całkiem nieźle, to może był większy problem z tworzeniem tych ataków. No i w ten sposób po prostu biegam ten Kante, nie wiem, co sądzą o nim inni, wiem, że United mówił, że gra nim się źle i że cena do jakości nie jest odpowiednia, a mi się gra tym Kante bardzo dobrze i świetnie odbiera piłki. Z lewej strony Mendy, z prawej strony Nelson Semedo. Wszyscy mają oczywiście zostawiać z tyłu. U Courtois nie zmieniałem tych wytycznych, bo uważam, że to jest bez sensu, więc taka jest moja taktyka wyjściowa w meczu. Z racji, że pierwsza liga weekendowa to szybki przerywnik, ale nie uciekaj, bo może akurat coś ci skapnie z tego, bo wracamy do współpracy z Betcliciem, zaczynają się mecze, zaczynają się FUT Champions. Niestety nie można obstawić, ile Kamyk wygra albo przegra meczy, albo ile razy zrage quituje. Natomiast możecie obstawiać oczywiście zakłady, no jeżeli chodzi o mecze, no i z kodem KAMYK50, jeżeli się zarejestrujecie na Betclicu, no to macie ten zwrot, także zakład bezpieczny. Sprawdźcie sobie link w opisie. No a to jest mój kuponik na ten weekend i ja poszedłem w ten weekend w pewniaczki. Ja jestem pewniakiem na FUT Champions na ten weekend, a pewniaczki dla mnie to, jeżeli chodzi o zwycięstwo Paris Saint-Germain, zwycięstwo Borussii Dortmund, Real kochany oczywiście musi wygrać, Juve i Barcelona. Całkiem niezłe te kursy, 5 dyszek postawione do wygrania, 384 zł. No i zobaczymy, czy będzie zwrócone. Dajcie znać, jakie wy postawicie kupony. I przypominam, Kamyk 50 przy rejestracji. Zapraszam na Betclica. No i do zobaczenia na streamach. Próbowałem jeszcze robić coś z 4-2-2-2, jak widzicie, ale to też mi się jakoś tam nie spisywało dobrze.
Nie miałem jak budować tych ataków. Wydaje mi się, że 4-2-3-1 jest aktualnie najlepszą. Jeszcze będę chciał zrobić możliwe, że właśnie 4-4-2. Tutaj jest takie pod już jak będziemy chcieli dojechać przeciwnika 4-4-2 na mega głębokości, nieustannym pressingu i tutaj nawet można by było zrobić szybkie konstruowanie akcji, większe zagęszczenie szesnastki, żeby to dobrze wyglądało, ale to już jest na taki dojazd przeciwnika, jak będziemy mocno przegrywać albo mocno wygrywać i po prostu będziemy chcieli, żeby przeciwnik zrage quitował. Jeżeli widzielibyście jakiegoś innego napastnika, bo wiem, że Rashforda też proponowaliście, ale jakoś nie ufam temu Rashfordowi, no to tutaj za tego Ben Yeddera prawdopodobnie będę chciał Kyliana Mbappe, chociaż no jak wejdziemy sobie w listę transferową i zobaczymy cenę aktualnie Mbappe, no to możemy się tylko złapać za głowę, bo w tym momencie Kylian Mbappe kosztuje około 1 400 000, 1 500 000, a więc no tutaj wyrwać go za te 1 400 000 pewnie się nie da. Zobaczmy, 481, no dobra, 440 widzę, 1 440 000, nie 440 tysięcy, więc no na pewno ciężar, 1 300 000 to jest jego, 1 430 000, milion, nie 1 300 000. No to są ciężary, no ale to jest zawodnik, powiem Wam, że jeżeli chodzi o tą zwinność, równowagę, tempo, te szczegóły, ten dryk, finezyjny strzał, strzał fałszem, no jest to zawodnik kompletny i w tej pierwszej lidze teraz trafiam na ludzi z Neymarem, Mbappe, Cristiano Ronaldo i każdy z tych trzech zawodników po prostu robi taką różnicę, że żaden z moich nie robi takiej. Ja mam po prostu średni skład, ale wiemy, że ja gram o Road to Glory, natomiast ten Mbappe to jest taki pierwszy, Neymar, Mbappe to jest w ogóle duo, które jako pierwsi do niego chcemy dążyć. Nawet jestem skłonny sprzedać obronę, żeby dorobić się tych dwóch zawodników. Potrzebujemy na nich, myślę, no 1 400 000, tak? 1 400 000 Mbappe i chyba Neymar teraz około miliona, może 900 tysięcy widziałem, więc no potrzebujemy nawet no powyżej miliona już, więc potrzebujemy na nich 2,5 miliona i to tak spokojnie 2,5 miliona potrzebujemy. Na razie mój skład jest warty 1 800 000, no więc jeszcze nam sporo brakuje, ale będziemy grali każdą ligę weekendową, jeszcze jakiś skład battle spróbuję, więc mam nadzieję, że po prostu to szczęście się nam do nas uśmiechnie i z tych paczek będziemy robić coraz lepsze upgrade'y i nasz skład będzie się piął do góry. No a mówię, Mbappe i Neymar to takie cele numer jeden. Pogadałem o składzie, pogadałem o wytycznych i teraz chcecie zobaczyć moje ustawienia. Ja zawsze mówię, że powinniście sugerować się sobą, nie powinniście wchodzić na przykład do Texa, do Damiego, do Gorilli i sprawdzać, jak ci najlepsi mają ustawione pady, jak mają ustawione kamery, bo według mnie każdy z Was indywidualnie powinien to dostosować do siebie. Tak jak na przykład pod koniec FIFA 20 grało mi się dobrze na telewizyjnej 3, tak w FIFA 21 dla mnie ta kamera współpracy robi taką robotę, ponieważ te prostopadłe piłki są tak ważne jest to rozgrywanie piłki w dobry sposób, że kamera współpracy dla mnie jest osobiście o wiele lepsza od telewizyjnej 3. No ale dobra, jeżeli chodzi o sterowanie, to tak naprawdę ja tutaj nic nie zmieniam, tego trenera możemy sobie tylko ukryć. Jeżeli chodzi o wykończenie precyzyjne, mam włączone, próbuję z finezji gdzieś tam to robić, ale na przykład nie spamuję strzału z główki, tylko po prostu naciskam raz i liczę, że to wpadnie. Wskaźnik następnego zawodnika włączony, to jest to, że po prostu wiecie na kogo, jeżeli wciśniecie L1, zmieni Wam zawodnika. Wspomaganie blokowania podań włączone, automatyczne przełączanie wysokiej i bezpańskiej piłki, chociaż czasem to przeszkadza, automatyczne przełączanie przy wspomaganiu ruchu, brak wspomagania, kontrola tempa wspomagana, automatyczne wymyślne podania włączone, automatyczne wybicia włączone, chociaż tutaj powiem szczerze, że można czasem to przełączyć, bo wtedy automatyczne wybicia zazwyczaj są, kiedy jest jakaś taka piłka dziwna i bramkarz ma wam wybić. Wiadomo, czasem lepiej przyjąć, ale jednak lepiej wybijać te piłki. Automatyczne strzały, jeżeli no, są nieraz strzały, ale w tej FIFA bardzo rzadko, gdzie dośrodkowujecie i po prostu czas na tą reakcję jest na tyle krótki, że drugi zawodnik sam wykonuje strzał. Ja jeszcze nie spotkałem się z tym w tej FIFA, więc ja zostawiam tą opcję na włączoną. Blokada adresata to też zostawiam jako włączone, no bo tutaj w tej FIFA to jest ta nowość, ale no nie używam tego, chociaż trafiłem na jedną osobę, która to używała i używała to bardzo dobrze w pierwszej lidze i jeżeli ktoś się tego nauczy, to naprawdę może pomagać. Kontekstowy dribbling włączone, wspomaganie główki włączone, zmiany prawym drążkiem zależnie od piłkarza, wspomaganie podań po ziemi asysta, wspomaganie podań prostopadłych asysta, wspomaganie strzałów asysta, wspomaganie dośrodkowań asysta, wszędzie to asysta, wspomaganie gry bramkarzem częściowa, analogowy sprint włączony, chociaż mógłbym równie to wyłączyć, ale mam włączony. Obrona taktyczna oczywiście i blokada adresata podań, tu mam późno. Jeżeli chodzi o opis, to odbiorca podań jest wybierany jak najpóźniej, dopiero tuż przed kopnięciem piłki. Jest to ustawienie domyślne. W tamtej FIFA miałem ustawione na wczesne, czyli odbiorca podania jest wybierany wcześniej niż w momencie rozpoczęcia animacji kopnięcia. I wydaje mi się, że teraz w ogóle myślałem, że miałem to włączone swoją drogą. Wydaje mi się, że wrócę na to wczesne i sobie dzisiaj to przetestuję, bo to jest to, że możecie kontrolować tego zawodnika, podbiec nim, czy zrobić coś innego już na początku podania i ja to po prostu ustawię i zostawię. Jeżeli chodzi o tutaj, to mam klasyczne ustawienia pada, więc tutaj nic szczególnego, a tylko ta jedna zmiana. Jeżeli chodzi o kamerę, nic prostszego, jest to kamera współpracy, ustawiłem ją wcześniej, przy zostań gwiazdą nie jest ważne i domyślne, wszystko na 10, więc ta kamera współpracy naprawdę pozwala Wam troszeczkę, może daleko jesteście od piłkarzy, nie widzicie dokładnie, co oni robią, nie ma tych szczegółów, ale moim zdaniem to są najlepsze ustawienia do tej FIFA, dla mnie przynajmniej, ponieważ widać te podania, widać, jak rozgrywać piłkę, macie naprawdę przejrzyste pole, widzicie, gdzie Wam wybiega zawodnik, no i jeżeli dostosujecie się do tej kamery, to w tej FIFA może dać Wam to naprawdę fajną przewagę, chociaż wiem, że są osoby, tak jak mówię, które indywidualnie powinny dla siebie wybierać tą kamerę, która najlepiej mu odpowiada.
No i na koniec, żeby nie było tak smutno, że dzisiaj FUT Champions nie ma, a stwierdzę, że co, ja nie otworzę dla Was paczki, a otworzę, jedną już wcześniej otworzyłem. Wiem, że otwieranie paczek za końcu to jest strata, ale może akurat coś wyleci, tutaj bardzo długo się wczytuje, może walkout się wczytywał. Otóż nie, nawet ekranów chyba nie będzie, więc no ciężko tutaj o zarobek. Giuliano, więc no, jesteśmy minus 20 tysięcy na tej paczce, ale czego się nie robi dla moich kochanych widzów. Tak, Giuliano, no tutaj 650, tu 650, Embolo 6, nawet nie 600, no. No cóż, tak też bywa czasem, chociaż ten może. A, myślałem, że ci Brazylijczycy czasem potrafią być coś warci, ale widzę, że jednak nie. No to straciliśmy dziś około 20 tysięcy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że już wiecie, jak ustawić to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Dzisiaj krótki live od 16 do 19, żeby sobie wieczorem zrobić wolne. Natomiast jutro o 10 zaczynamy FUT Champions. Pamiętajcie o tym. Jutro raczej odcinka nie będzie, bo miało być tak, że ja dzisiaj robię live'a z FUT Champions. Jutro na 15 wrzucam to, co działo się w tym dzisiejszym FUT Champions. No ale niestety no jest jak jest, więc jutro o 10 rano live z FUT Champions, natomiast dzisiaj od 16 do 19 może jakieś drafty, może jeszcze coś porobimy, jakieś zmiany i trochę w Division Rivals coś popróbujemy. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka, odcinek numer 16 Road to Glory. Widzimy się w kolejnym, trzymajcie się, cześć!